Jaką moc mają twoje przekleństwa? Gdy przeklinasz kogoś w złości, co się wtedy dzieje? Gdy złorzeczysz komuś, jaką moc mają twoje złorzeczenia? Gdy zaklinasz kogoś, co się wtedy dzieje? Jaką moc mają twoje zaklęcia? Wybierz sobie proszę jedną kartę i dzisiaj dowiesz się, jaką moc mają twoje zaklęcia. Jedynka. Jaką moc mają twoje przekleństwa? To, co widzę, że mimo, że w złości możesz komuś złorzeczyć, zaklinać kogoś, przeklinać, to nie widzę, żeby twoje intencje były takie, żeby rzeczywiście coś złego wydarzyło się tamtej osobie. Aczkolwiek twoja moc jest taka, że osoba, której złorzeczysz, którą przeklinasz, bo na przykład coś ci zrobiła, coś powiedziała niemiłego, to ta osoba po czasie czuje jakiś lęk w sobie. Czuje lęk o dobrobyt. Czuje lęk, jeśli chodzi o tej osoby związki, relacje z innymi ludźmi i boi się, żeby one się nie popsuły. Tak działają twoje złorzeczenia. Że wtedy ta osoba jest tak jakby oślepiona, nie widzi jasno, nie wie, co się jej przydarzyło.
Jest wtedy u tej osoby dużo pytań w głowie. Nie rozumie tej sytuacji, nie rozumie, dlaczego osoby wokół niej w taki sposób się na przykład do niej odnoszą, albo dlaczego jakieś dane sytuacje ją wtedy, tą osobę, spotykają. To jest taka duża niewiadoma dla tej osoby. Gdy przeklinasz kogoś, to ta osoba musi się mierzyć z jakimiś zmianami u siebie w życiu, bo różne sytuacje właśnie dzieją się nagle. Coś się zmienia. Coś, co było powiedzmy ustalone, nagle zaczyna iść w innym kierunku. Nie może się dogadać z innymi. Czuje, że mówią w innych językach. Nie czuje się wtedy ta osoba zrozumiana i naprawdę nie rozumie, co się tam wydarzyło u niej w życiu. Więc twoje zaklęcie powoduje to, że w życiu tej osoby wkrada się chaos. Ta osoba musi się w jakiś sposób zmierzyć ze sobą. Musi coś zrozumieć, coś przetransformować w sobie, bo jeżeli tego nie zrobi, no to niestety nie będzie jej się zbyt dobrze żyło, przynajmniej przez ten czas, dopóki to twoje zaklęcie, ta złość na tą osobę będzie działało. Ale powiedziałabym, że to jest dla dobra tej osoby, bo po takiej zmianie, po zrozumieniu tego być może, jak ta osoba traktuje też innych ludzi, przychodzi ta refleksja wtedy, ta mądrość i ta osoba może się skupić właśnie na swoim wnętrzu i może wykorzystywać tą swoją siłę do kreacji czegoś, a nie do kłótni z innymi i udowadniania swojej racji. Bo jeżeli tak będzie u tej osoby, to ona nie wygra. I ta osoba to widzi. Bo moc twojego zaklęcia jest taka, że dopóki ona nie odrobi lekcji, to nie pójdzie o krok dalej w czymś takim właśnie jak w dobrobycie, w porozumieniu, w takim spokoju, bo ta lekcja musi być odrobiona. Więc ta osoba doświadcza czegoś takiego jak nawału obowiązków, coś ją przytłacza, przygniata. Musi się skonfrontować z czymś, coś uleczyć, coś zmienić, bo tego jest za dużo. I ta osoba zaczyna dostrzegać, że być może to, w jaki sposób się zachowuje, może być krzywdzący bądź niesprawiedliwy dla innych, albo może się zastanawiać, co ona takiego robi nie tak w swoim życiu, że to ją spotyka.
Że czy chce, czy nie chce, musi się skonfrontować z tymi swoimi lękami. Skąd one się wzięły? Skąd się biorą te konfliktowe sytuacje w życiu tej osoby? Nie czuję, żeby należała do jakiejś grupy. Czuję jakieś wykluczenie. I dlatego musi się skonfrontować sama ze sobą, z tym, co swoim zachowaniem, swoimi słowami, czynami robi innym, żeby coś uleczyć u siebie. Więc tak jak powiedziałam na początku, twoje zaklęcia nie są szkodliwe, a wręcz są być może właśnie spowodowane w takiej złości, frustracji, kiedy jesteś przez kogoś źle traktowana. I prędzej to widzę u ciebie jako właśnie ochronę, że to jest od ciebie odbijane. Że masz dobrą ochronę i po prostu to odbijasz. Że to wszystko, co inni chcą ci zrobić, przykrego być może, jest odbijane i wraca do nich. Czyli jesteś takim lustrem dla tych osób. Więc nie obawiaj się, że jeżeli kogoś przeklniesz w złości, to zrobisz krzywdę tej osobie, bo ja wręcz widzę tutaj, że jest coś takiego jak skonfrontowanie się tamtych osób z ich duszą, bo być może zbyt daleko odeszli właśnie od swojego wnętrza, że tam jest tylko taki egoizm, złość, być może chciwość, być może właśnie niezrozumienie innych, jakiś cynizm i to takie odbicie od ciebie powoduje tylko to, że te osoby, czy chcą, czy nie chcą, doświadczają dokładnie tego samego i to jest ku ich dobru. Bo część osób, które właśnie tak się zachowują, zrozumie lekcję, bo nie da się doświadczać raz po raz czegoś niefajnego i nie starać się coś zmienić u siebie. Dziękuję. Dwójka. Jaką moc mają twoje przekleństwa, twoje złorzeczenie?
Twoje złorzeczenia mają naprawdę dużą moc i z pewnością powoduje to, że osoby, którym złorzeczysz, tracą harmonię w życiu. Nagle, niespodziewanie dochodzi u nich do jakichś kataklizmów, do czegoś takiego, czego się totalnie nie spodziewają, coś się wali. Z różnych stron czują się tak jakby osaczeni, że mają takie poczucie, że albo muszą uciekać z jakiejś sytuacji, albo że właśnie dostają jakąś wiadomość, która ich totalnie zwala z nóg. Więc twoje złorzeczenia są naprawdę silne i mają moc. Że te osoby muszą się zarówno mierzyć z tym, że tracą, nie wiem czy dobytek, ale coś takiego materialnego dla nich, coś, co im odbiera taki grunt pod nogami. W każdym razie są bardzo zdziwieni, co się nagle zaczęło u nich w życiu dziać. Skąd nagle przychodzi ta taka energia niszczenia, zniszczenia czegoś u nich w życiu. Bo ja mam wrażenie, że ty nie przebierasz w słowach, że w złości potrafisz naprawdę wbijać sztylet boleśnie. I tutaj nie chodzi o to, że konkretnie mówisz to do tej osoby, ale nawet jeśli złorzeczysz jej w myślach, to u tej osoby, zwłaszcza jeżeli nie ma zbyt dużej ochrony, to tam naprawdę wszystko się zatrzęsie w jej życiu. Jeśli ta osoba, te osoby coś chciały ukryć, to nagle nie wiadomo skąd albo ktoś robi na nich donos, albo ktoś się czegoś dopatrzy i nagle dostają jakiś list z niezbyt dobrymi wiadomościami, że albo muszą coś spłacić, albo z czegoś się wytłumaczyć, że to jest taki trochę szok dla tych osób. Takie nagle zawirowanie u nich, że coś, co dobrze prosperowało, nagle jest burzone, wygląda zupełnie inaczej. Więc ta twoja złość, te twoje złorzeczenie, zaklinanie kogoś są bardzo mocne.
I to też może powodować to, że osoby, które doświadczają tego od ciebie, mogą szukać wyjaśnień właśnie w duchowości albo zgłębiają jakąś wiedzę, bo czują, że coś tutaj się wydarzyło dziwnego. Więc zgłębiają jakąś wiedzę, żeby albo zrozumieć te zmiany, albo umieć się ochronić. Więc twoje złorzeczenia powodują to, że te osoby bardziej się muszą zgłębić w wiedzę tajemną, że to ich sprowadza troszeczkę na inną drogę, bo widzą, że ta ich arogancja do tej pory, która była bezkarna, się skończyła. I to jest taki szok i niedowierzanie, skąd to się wzięło, ale też dzięki temu w jakiś sposób ich dusza jest ratowana. Czyli to jest taki ostatni dzwonek dla nich, że to takie zburzenie jakichś struktur, które były stawiane na nieuczciwości, na cynizmie, na jakiejś złośliwości, ma się skończyć. I te osoby zaczynają być bardziej ostrożne. Nie chcą już być może powielać tego, co robili do tej pory, bo to, te takie druzgocące zmiany u nich w życiu są naprawdę bolesne, bo mają wrażenie, że są właśnie osaczeni z różnych stron, że się z czegoś nie wywiną. Więc dlatego być może jakaś taka wiedza, być może duchowość wtedy wkracza w ich życie, bo nie mogą sobie za bardzo poradzić z tą sytuacją, która ich spotkała. Jest to taki szok, niedowierzanie. Więc uważaj, kogo przeklinasz, bo te osoby wtedy naprawdę doświadczają to ciężko. Sprawdź, jak u ciebie jest ze złością, czy potrafisz nad nią panować, czy po prostu w takim szale złości potrafisz powiedzieć albo złorzeczyć komuś w myślach bardzo tak surowo, bez opamiętania, że masz gdzieś to, co się stanie z tamtą osobą. Bo jeżeli tamta osoba nie jest chroniona, to te złorzeczenia, które są w stronę innych osób, są natychmiastowe. Tamte osoby to odczują i to odczują bardzo mocno.
Ale to, co widzę, to ty być może przeszłaś już właśnie dużo zranień w swoim życiu i dlatego już masz dosyć, nie chcesz dopuścić do siebie nawet jednego człowieka, który znowu wbije sztylet w twoje plecy bądź w twoje serce. Dlatego ty masz bardzo dobrą ochronę, ale twoja moc jest tak duża, że złorzecząc komuś, wiedz o tym, że tamta osoba odczuje to boleśnie. Dziękuję. Trójka. Jaką moc mają twoje przekleństwa? Gdy ty kogoś zaklinasz, przeklinasz, to ta osoba ma wrażenie, że wszystko u niej w życiu zaczyna być ciężkie. Taką dużą ciężkość w życiu czuje, że wszystko jest pod górkę albo że jest wciągana w coś, co się zasysa, że nie jest w stanie się z czegoś wydostać. Że jakiekolwiek problemy chce rozwiązać, czuje tam duże zmagania. Również czuje duże zmagania ze sobą, ze, z własnymi myślami, z jakimiś lękami. Więc gdy ty przeklinasz kogoś, jej życie tej osoby staje się cięższe. I w jakiś sposób godność tej osoby bardzo cierpi, bo nagle się okazuje, że ktoś, kto jest wyżej nad tą osobą, zaczyna traktować tą osobę bez szacunku. I cokolwiek by ta osoba nie zrobiła, czuje, że nie ma to dobrego rezultatu. Że ile by wysiłku nie włożyła, nie jest w stanie dostać za to dobrą zapłatę. Czuje, że nie może się zbliżyć do innych osób, bo te osoby tak jakby były najeżone kolcami, że nie znajduje osoby, do której mogą się przytulić, która w jakiś sposób da im ukojenie, tylko tam jest bardzo duża ciężkość, zmaganie się.
I te osoby czują, że cokolwiek by nie robiły, nie są nawet w połowie drogi. Że wciąż te zmagania nie mają końca. I być może jest tak, że te twoje złorzeczenia mają w jakiś sposób uczyć wytrwałości tych ludzi. Być może były jakieś takie umowy dusz, umowy pomiędzy wami, pomiędzy tobą i danymi ludźmi, że każdy kogoś czegoś uczy. Być może jakieś sytuacje, gdzie ty właśnie przeklinasz kogoś, złorzeczysz mu, ma na celu spowodować to, żeby ta osoba wyrobiła w sobie dużą wytrzymałość, bo ja mam wrażenie, że osoby być może, które w jakiś sposób działają ci na nerwy, z którymi nie chcesz mieć kontaktu, które chcesz od siebie odpychać, one są osobami bardzo wytrzymałymi, przyzwyczajonymi do tego, że życie jest ciężkie, zmagającymi się być może właśnie z sobą samym, ze swoją psychiką, ze swoimi myślami, z ciężkim życiem, ale ja nie widzę, żeby one się poddawały. Że ten ogień, który ich pali, te sytuacje ciężkie, tak powodują u nich zniechęcenie, ale budują w tych osobach również wytrwałość. Coś takiego się dzieje w życiu u tych osób, że ich ogień jest gaszony, rozpalany i na nowo gaszony. Tak działają twoje złorzeczenia, zaklinanie kogoś na innych ludzi właśnie. Duża też możliwość jest taka, że ty przez to przechodziłaś i teraz wręcz nieświadomie mówisz, złorzeczysz, zaklinasz w ten sam sposób, co osoby wychowujące ciebie. Jeżeli w twoim życiu była taka ciężkość, to pamiętaj, że tak jakby z pokolenia u ciebie na pokolenie przechodzi te złorzeczenie na kolejne pokolenia. To tutaj chodzi o to, żeby się zastanowić, czy chcesz iść tą drogą, czy to zmienić. Czy chcesz panować nad swoją złością, złorzeczeniem, czy dalej chcesz swoją energię w ten sposób wypuszczać w świat. Bo tutaj właśnie w jakiejś złości albo takim niezadowoleniu, albo właśnie tym twoim zranieniu wypuszczasz właśnie z siebie to samo, co sama dostałaś.
Czyli jeżeli ty byłaś wychowywana w naprawdę ciężkich warunkach, tam nie było dobrego słowa, to nieświadomie powielasz ten schemat. Te złorzeczenia, zaklinanie idą tą samą drogą i uderzają w kolejnych ludzi, w kolejne pokolenia. Dziękuję. Czwórka. Jaką moc mają twoje przekleństwa? Twoje złorzeczenia mają taką moc, że zwłaszcza jeśli to dotyczy osób, które w jakiś sposób chcą być wielbione przez innych, są boleśnie chłostane czymś takim jak bolesną oceną ich przez innych. Że czują, że ta ich radość, to co chcą zrobić, jest w jakiś sposób tłumiona. I zderzają się z tym, że inni nie widzą ich w takich superlatywach, jak oni samych siebie widzą. Więc jeżeli takie osoby nadepną tobie na odcisk, to nagle konfrontują się z tym, że to nie jest tak jak w ich umyśle, że wszyscy ich lubią, wszyscy ich podziwiają, wszyscy chcą klęczeć u ich stóp. Nagle się konfrontują z czymś takim, że mieli jakąś iluzję w swojej głowie. Nagle coś tak jakby ta bajka się kończy. Budzą się ze snu. I to jest taki bolesny u nich upadek, że zaczynają się konfrontować z tym, że żyli w jakiejś bańce, w jakiejś nieprawdzie. Więc jeżeli tobie właśnie zrobią przykrość, właśnie takie osoby, które widziały tylko czubek własnego nosa, to te twoje złorzeczenie w ich stronę przynosi taki skutek, że ta maska opada, że oni naprawdę widzą wtedy to, że inne osoby nie zachwycają się nimi tak bardzo. Widzą wtedy u siebie tą ciemną stronę. Widzą to, że przeszli na ciemną stronę, że tam nie ma tego światła, o którym być może mówili. Czyli tutaj się wkrada ktoś taki jak, nie wiem, jakaś osoba, guru, jakiś lider, ktoś, kto chce być na czele i Zachwyca się tym poklaskiem innych, ale robi to z pobudek czysto egoistycznych, czyli karmi te swoje ego, karmi tą swoją pustkę w środku. A jeżeli taka osoba ma styczność z tobą, ty to zobaczysz, ty to przeklniesz, odepchniesz od siebie, bo ty tam nie widzisz dobroci, tylko właśnie takie karmienie tak naprawdę potwora, niedojrzałej osoby, osoby, która nie ma kontaktu z rzeczywistością i tam nie ma tej osoby czegoś takiego jak dobrych intencji względem innych ludzi. Tam jest tylko takie używanie innych ludzi, żeby karmić siebie. Jest duża pustka. Jest taka czarna dziura, która zassie wszystko wokół siebie i nawet nie pomyśli taka osoba, że w jakiś sposób właśnie wykorzystuje innych ludzi, ich energię. Bo tam chodzi tylko o to, żeby być podziwianą. Więc jeżeli takie osoby zaklinasz, to to ma taką moc, że nagle te osoby, czy chcą, czy nie chcą, zaczynają dostrzegać, że właśnie żyli w tej bańce, w tej iluzji, w tej nieprawdzie. Widzą tą swoją niedojrzałość, widzą ten swój egocentryzm i tą taką osobę, która w pewnym momencie staje się żałosna, że tak bardzo potrzebuje innych, ale przez całe życie wmawiała innym, że to ona jest tą gwiazdą. A później nagle widzi, że bez tych szaraczków, jak być może ta osoba określała innych, ona jest nikim, bo ona w sobie, ta osoba nie zbudowała poczucie takiej ważności dla samej siebie, więc bez innych osób ta osoba czuje się pusta, rozpada się, nie ma jej. I to jest taka bolesna nauczka, bo ta osoba widzi, że swoje życie zbudowała na kłamstwie, na wykorzystywaniu innych, ich energii, na oczekiwaniu, żeby inni byli uniżeni, że ona jest wyżej, a te osoby są niżej. I nagle to bolesne takie zderzenie się z tą prawdą, która w końcu przez te twoje zaklęcie, złorzeczenie do niej dochodzi, do tej osoby, no jest takie dosyć druzgocące, zwłaszcza dla ego tej osoby.
Więc jeżeli masz do czynienia z takimi osobami, to wiedz, że to takie odepchnięcie od siebie, czegoś takiego właśnie, że będę tobie służyć, że tylko ty masz rację. Jeśli widzisz, że po tej drugiej stronie nie ma żadnego zrozumienia, tam jest tylko wręcz takie wymuszenie na tobie, żebyś karmiła kogoś, karmiła ego tej osoby. To pamiętaj, że jak, jak przeklniesz tą osobę, odepchniesz tą energię, to to będzie z czasem również dobre dla tych osób. Bo w innym wypadku oni zakończą swoje życie z tą pustką. Przyszli tutaj i zmarnowali swoje życie, bo nakarmili się cudzą energią, a nie zbudowali nic swojego, nic trwałego. Więc nie bój się kwestionować, nie bój się odcinać takie osoby od siebie. Ty masz dobrą ochronę. Nie dopuszczaj tych osób do siebie, którym ty w jakiś sposób masz cały czas dziękować za coś, uniżać się. Tylko odepchnij to od siebie, bo to nie jest dla nikogo dobre, ani dla ciebie, ani dla tych osób, które właśnie karmią tą ciemność w sobie. Pozwól im ujrzeć ich prawdziwą twarz. Dziękuję.